Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, jakie są aktualne wiadomości miłosne od niego dla Ciebie? Karty przełożę i tradycyjnie wlosuję trzy karty. Sedno, ósemka buław. Co wychodzi naprzeciw? Siódemka mieczy. Wynik, odpowiedź, rada? Król buław. Sedno, ósemka buław. Podobasz się jemu. Jesteś interesująca. On chciałby pójść z tobą na spotkanie do kina. On chce nawiązać kontakt. Chce szybkiego działania, dużej aktywności. Wcześniej ten król buław długo stał w miejscu. Teraz chce szybkiej jazdy, szybkiej jazdy bez trzymanki. Ale trzeba być ostrożnym, bo możemy dojechać tam, gdzie nie chcemy. Co wychodzi naprzeciw? Siódemka mieczy. To jest próba odzyskania czegoś. On chce dostać dobrą radę, pomoc. Brakuje mi tutaj zaufania, ale to też jest manipulacja działania dla własnych korzyści. Mowa jest również o jakimś błędzie. To też jest niehonorowa umowa, bank. Wynik, odpowiedź, rada, król buław. On chce odzyskać swoją dobrą reputację. Chce wziąć za coś odpowiedzialność. Czuje przypływ szczęścia. Chce posiadać partnerkę. Chce pokazać prawdę. Karta Król Buław zapowiada rozwój kariery, świeże spojrzenie i również należy podjąć ryzyko i wkroczyć w związek, ponieważ ten związek może okazać się strzałem w dziesiątkę oraz związkiem na całe życie. Posłuchaj się swojej intuicji. Posłuchaj głosu serca lub poradź się bliskiej osoby. I tego Ci życzę. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot, dba o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłości. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.